Chciałabym Was dzisiaj zaprosić na filmik, który będzie kompletnie odbiegał od tematyki, którą ja zazwyczaj podejmuję tutaj, e, czyli nie będą to książki, nie będą to vlogi, będzie to filmik o moich studiach. Z racji tego, że już dokładnie za moment e, właściwie mm, rozpoczyna się nowy rok akademicki, to uznałam, że to jest odpowiedni moment, żeby właśnie podzielić się trochę e, moimi wrażeniami właśnie po e, skończeniu tych trzech lat na filologii germańskiej, bo właśnie ten kierunek studiowałam. W tym roku te studia skończyłam, dokładnie piątego lipca obroniłam swój licencjat, także jestem po pierwszym stopniu na tym kierunku. Także jeżeli Wy również rozpoczynacie być może w tym roku, bądź planujecie w przyszłym, kto wie, rozpocząć również swoją przygodę na germanistyce, to zapraszam Was do dalszej części i oczywiście osoby, które kompletnie nie planują tego kierunku, ale być może jesteście zaciekawieni, jak właśnie z mojej perspektywy to wyglądało, jakie są moje wrażenia i mniej więcej gdzieś tam dowiedzieć się, jak w ogóle to wszystko wygląda, to oczywiście również Was serdecznie zapraszam do, do oglądania. Żeby się nie pogubić w tym, co mówię, to mam tutaj kartkę i właśnie wszystko sobie spisałam tak po kolei, mniej więcej powiedzmy tak, żeby się nie pogubić i tak, żeby to było tak w miarę poukładane. Także będę się nią posiłkować, jakby co. No i mam nadzieję też, że uda mi się porobić te takie fragmenty, od którego momentu mówię o czym, bo nigdy tego nie robiłam i mam nadzieję, że mi się uda, ale zobaczymy. Także myślę, że sobie zaczniemy od właściwie dwóch bardzo ważnych kwestii. Po pierwsze, dlaczego w ogóle wybrałam ten kierunek i po drugie, czy idąc i zaczynając te studia w ogóle potrafiłam niemiecki. Także odpowiadając najpierw na drugie pytanie, ja niemieckiego nie umiałam, w sensie, wiecie, miałam go w szkole wcześniej, ale to był okres podstawówka gimnazjum. Nie miałam niemieckiego w ogóle w liceum, ja byłam na profilu językowym, natomiast miałam rozszerzony angielski i jako drugi język wybrałam sobie hiszpański. Nie zdecydowałam się na pójście właśnie na rozszerzony niemiecki, także nie miałam styczności z tym językiem bardzo długi okres czasu i też nie mogę powiedzieć, żebym wcześniej, na wcześniejszych etapach swojej edukacji lubiła jakoś bardzo ten język, natomiast no jak widać skończyłam tutaj.
Zdecydowałam się dodać tutaj taki, powiedzmy, że krótki przerywnik dotyczący dość ważnej według mnie kwestii, o której zapomniałam wspomnieć właśnie nagrywając ten filmik. Ten przerywnik dotyczy kwestii znajomości, bądź jak w moim przypadku nieznajomości języka, zaczynając właśnie mm, swoją przygodę na kierunku filologicznym. E, także dopowiadając tutaj to, czego niestety nie powiedziałam, e, to u nas, z tego co ja kojarzę, na większości kierunków właśnie filologicznych jest możliwość pójścia na daną filologię, na dany kierunek właśnie bez znajomości. U nas w naszym przypadku były to dwie ścieżki. Ścieżka A, czyli dla osób, które zdawały niemiecki na maturze, potrafiły go po prostu, no i ścieżka B, do której ja należałam, do której ja właśnie chodziłam na zajęcia, czyli ścieżka dla osób, które po prostu tego niemieckiego nie zdawały na maturze. Ja również nie zdawałam. No i po prostu od podstaw nauka, tak? Więc to jest taki mały właśnie, małe sprostowanie, bo uważam, że warto o tym wspomnieć.
Co do mojego wyboru, to ja miałam wybór między trzema filologiami, ponieważ aplikowałam jeszcze oprócz germanistyki na filologię czeską i na niderlanistykę. I najbardziej w sumie zastanawiałam się nad niderlanistyką, dostałam się ogólnie też na, na wszystkie te trzy filologie i miałam dylemat faktycznie między germanistyką i niderlanistyką. Finalnie wybrałam ten niemiecki i stwierdziłam, że um, być może będzie on dla mnie łatwiejszy troszkę do właśnie przebrnięcia, właśnie ze względu na to, że no ten niemiecki jednak kiedyś miałam i gdzieś tam, wiecie, być może niektóre słówka są mi znane albo sobie jakoś łatwiej przypomnę. Tak, także no finalnie zdecydowałam się na filologię germańską. Czy żałuję? Raczej nie. I powiem Wam szczerze, że jakbym miała drugi raz decydować między tymi trzema filologiami, to szczerze nie wiem, czy właśnie poszłabym w germanistykę, czy raczej wybrałabym język niderlandzki. Natomiast finalnie nie żałuję, tak czy siak, że tutaj wylądowałam i jednak pomimo trudu no przetrwałam ten kierunek, także podjęłam to wyzwanie i, i dałam radę, więc jestem z siebie bardzo dumna. Myślę, że sobie teraz płynnie tak przejdziemy do przedmiotów. Uważam, że to jest takie mm, najbardziej sensowne, żeby właśnie od nich zacząć. I też co muszę wspomnieć, to to, że ja byłam tym rocznikiem, który miał trochę takich zawiłości związanych właśnie z sytuacją, która w roku, w którym ja zaczynałam właśnie swoje studia, no na świecie było różnie, więc te zajęcia były bardzo pomieszane, wiecie, raz mieliśmy stacjonarnie, później trochę zdalnie, później całkowicie zdalnie, do drugiego roku mieliśmy wykłady zdalnie, a ćwiczenia stacjonarnie. Było bardzo dużo zamieszania z tym, no ale sytuacja była jaka była i trzeba było się po prostu dostosować do tego. Generalnie jeżeli chodzi o same przedmioty, to ja postaram się znaleźć i zrobić takie tabelki przejrzyste z podziałem na rok i dany semestr, więc tutaj będziecie gdzieś mieli, będziecie sobie mogli zatrzymać i jeżeli Was to interesuje właśnie i poczytać, jakie te przedmioty po kolei były, bo nie widzę sensu, żeby też tak rozwodzić się nad każdym z tych przedmiotów um, osobno. Natomiast skupię się bardziej na kwestiach takich bardziej ogólnych, więc zaczynając ogólnie <laughs> od właśnie podziału na te wszystkie um, zajęcia, no to oczywiście mamy wykłady, mamy ćwiczenia, Mamy konwersatorium opcyjne, konwersatoria opcyjne, w moim przypadku to raczej było jedno zawsze. I dodatkowo jest lektorat z języka obcego, no w moim przypadku był to angielski, ale nad lektoratem też myślę, że nie ma sensu się rozwodzić, to jest jakby, wiecie, robicie coś dodatkowo, po prostu macie testy i wtedy przy, przyporządkowują Was do danej grupy. I od, w zależności od tego, jaki poziom uzyskaliście na tym teście, no to macie też różny okres trwania tego lektoratu. Ja akurat, z tego co pamiętam, miałam jeden semestr tylko, także jeżeli sobie zatrzymaliście i mogliście poczytać te przedmioty, to mogliście zauważyć, że one były bardzo różne, bo właściwie tutaj, jeżeli idziemy na filologię, no to musimy się liczyć z tym, że to nie będzie tylko nauka tak stricte o języku, ponieważ tutaj mamy wrzucone tak naprawdę wszystko, od ćwiczeń właśnie takich okołojęzykowych, czyli na przykład, nie wiem, fonetyka, która jest dosłownie takie związane, wiecie, no z wymawianiem tych wszystkich głosek i tak dalej, co w ogóle zazwyczaj chyba niekojarzone jest, niekojarzony jest ten przedmiot zbyt dobrze. Natomiast no mamy właśnie okołojęzykowe takie przedmioty, różne przedmioty skupiające się na przykład na pisaniu rozprawek czy tym podobne rzeczy. No ale poza tym mamy również inne ćwiczenia, które skupiają się na przykład na literaturze. Mieliśmy wykłady z historii literatury i od początku, od pierwszego semestru były to, było to podzielone po prostu tak, że mieliśmy różne okresy, właśnie tak jak mamy u nas na polskim, nie wiem, średniowiecze, barok i tak dalej, no to tutaj było to samo i dodatkowo, już nie pamiętam, chyba na drugim roku to doszło, <laughs> o ile kojarzę dobrze jeszcze, to właśnie kultura i kultura krajów niemieckojęzycznych i Śląska chyba to się tak nazywało przez cały czas, więc to był jeszcze dodatkowy aspekt, dodatkowe rozgałęzienie właśnie czego uczyliśmy się, czyli już nie tylko właśnie język, gramatyka, takie ćwiczenia stricte, gdzie robiliśmy po prostu jakieś zadania, czy właśnie pisaliśmy jakieś rozprawki, no to właśnie musieliśmy poznawać również, czytać lektury, omawiać te lektury, no i około takie rzeczy mm, z kulturą związane tak stricte. Także no, jak możecie tak wywnioskować, no było bardzo różnorodnie. Te ćwiczenia, niektóre były, wiecie, bardziej potrzebne, inne nie. Niektóre były trudniejsze, niektóre łatwiejsze, ciekawsze i mniej ciekawe. To w zależności od tego, na co jesteście po prostu ukierunkowani, ponieważ później na trzecim roku e, trzeba było wybrać, z czego się też pisze pracę. To nie były specjalności, tylko to były w ogóle dyscypliny. E, to jest też osobna kwestia, która jest dość ciekawa, bo w sumie to bardziej wyglądało na tej zasadzie, że wybierało się po prostu seminarium i to seminarium miało konkretny, konkretną wiodącą, powiedzmy, ścieżkę, ale tak jak mówię, to nie było do końca tak, że macie jakąś specjalność, tylko to było wpisane i jest wpisane na dyplomie jako dyscyplina. Ja o tym nie wiedziałam, szczerze mówiąc, na początku. W sensie myślałam, że to jest normalna specjalność, okazało się, że nie.
Ja pisałam właśnie z dyscypliny językoznawczej, ale była też właśnie kultura i yy, literatura, także w zależności od tego, yy, czym się interesujecie bardziej, no to z tego mogliście pisać. Ja od początku w sumie wiedziałam, że chcę raczej pójść w językoznawstwo, tak wiecie, na powiedzmy dziewięćdziesiąt procent, chociaż zastanawiałam się też nad tą literaturą, no finalnie wyszło językoznawstwo, więc myślę, że mogę się cieszyć. To był taki, taka pierwsza moja myśl na to, jak sobie myślałam właśnie o tym, z czego chcę tą pisać tą pracę. Więc kolejną kwestią taką, która myślę, że wymaga wspomnienia, ale nie jakiegoś takiego, wiecie, rozwodzenia się nad tym, no to są nieobecności. To jest bardzo ciekawy temat, ponieważ na każdej uczelni, właściwie od każdego prowadzącego to zależy, czy te nieobecności możecie mieć, czy nie. U mnie akurat, jeżeli chodzi o wykłady, no to zazwyczaj się słyszy, że wykłady są nieobowiązkowe. U mnie też były nieobowiązkowe, chociaż wiem, że na niektórych uczelniach, na niektórych kierunkach te wykłady są obowiązkowe, musicie na nie chodzić i jest lista obecności. W moim przypadku tak nie było. Natomiast jeżeli chodzi o inne ćwiczenia, no to zależy od prowadzącego bardzo, przynajmniej tutaj, no w moim przypadku ja tak miałam, że albo była jedna nieobecność, albo były dwie nieobecności, albo nie było w ogóle żadnej nieobecności, każdą musieliście odrabiać, bo jeżeli was nie ma, to jakaś tragedia wielka się nie stanie, po prostu musicie tą godzinę odrobić na tak zwanych konsultacjach. Przychodzicie, najpierw umawiacie się z prowadzącym właśnie, z czego macie się przygotować i na jaki temat na przykład odpowiadać. No różnie to wygląda. Tych ćwiczeń było dużo, tak jak mogliście zauważyć, także w zależności od tego, co tam było na tych ćwiczeniach, no to z tego się trzeba było po prostu przygotować. Był też oczywiście W F, który był dość problematyczny z tego względu, że te zapisy były niezbyt fajne, to znaczy, wiecie, zapisy zaczynały się z tego, co ja pamiętam, to o ósmej albo ósmej trzydzieści, chyba o ósmej i dosłownie, nie wiem, sekunda minęła, nie było już w ogóle żadnych miejsc, także to no była bitwa po prostu i to nie było zbyt fajne raczej dla nikogo. Niektórym osobom w ogóle się na przykład nie, nie udawało właśnie zapisać. Z tego co wiem też są pierwszeństwa dla starszych roczników, żeby oni sobie po prostu zrobili ten W F. I są też korekty, więc w razie czego jak jakieś miejsce się zwolni, czy coś się pozmienia, no to w trakcie tych korekt można, mm, można po prostu się zapisać, jeżeli jest taka możliwość. Ja ogólnie cały W F zrobiłam na drugim roku i w semestrze zimowym, i w semestrze letnim. No i też w semestrze zimowym ten W F był dla mnie gorszy, ponieważ musiałam dojeżdżać w ogóle w inne miejsce o takich godzinach, gdzie niestety zaczynały się już korki, tak, także nie było to zbyt no, fajne, ponieważ jeszcze później musiałam wracać na jedne zajęcia i często było tak, że po prostu bardzo mocno się spóźniałam przez sytuację na drodze, że po prostu, wiecie, tych aut było sporo i ten tramwaj musiał czekać niestety w tym korku, no ale
Jakoś tak, wiecie, przetrwałam, więc, um, więc finalnie tak się cieszę, że po prostu udało mi się tak, wiecie, za jednym zamachem, jeden semestr po drugim e, zdać ten W F. Dyscyplin samych w sobie jest faktycznie dużo. E, dużo jest właśnie tych bezpłatnych. E, niektóre są płatne, typu e, jazda konna chyba nawet jest, e, tenis, basen, e, pewnie jeszcze jakieś są płatne, ale bezpłatnych też jest bardzo dużo do wyboru. E, natomiast tak jak mówię, no to trzeba mieć <laughs> bardzo dużo szczęścia, żeby faktycznie trafić tam, gdzie, e, gdzie chcecie, bo to jest, to jest wojna. Myślę teraz, że dalszą kwestią, którą też warto jest poruszyć, to są notatki. Ogólnie robienie notatek na studiach. To jest temat dość, myślę, że zagmatwany. Ja jestem osobą, która bardzo lubi robi, robić notatki, właśnie te wszystkie, wiecie, zakreślacze i tak dalej, żeby to ładnie wyglądało. Natomiast no, studia nauczyły mnie, że po prostu co semestr nowy to uczyłam się na każdych zajęciach pisać te notatki właściwie od nowa. Jedna, jeden przedmiot był tylko taki, który się nie zmieniał i które te, w których, podczas którego te notatki po prostu robiłam mniej więcej takie same przez cały czas, czyli historię literatury, bo gdzieś tam miałam swój schemat. No ale przez to, że te przedmioty się bardzo często zmieniały, też zależało bardzo dużo od prowadzącego, jak właśnie te zajęcia prowadzi, no to, no to te notatki są momentami dosyć ciężkie, trzeba się po prostu, wiecie, tak wczuć w to. Na wykładach no też jest zależne od tego, jak, jak ten wykład jest po prostu poprowadzony, bo ciężko jest momentami faktycznie i słuchać, skupić się na tym, co, co jest właśnie przekazywane przez właśnie wykładowcę i jednocześnie to zapisywać. I często robi się taki bałagan troszkę, natomiast no, to jest kwestia, do której trzeba po prostu przywyknąć i nie ma, nie ma innego wyjścia. Natomiast to, co ja mogę, myślę, że po tych trzech latach właśnie mm, polecić, to jeżeli e, macie możliwość, to zaopatrzcie się w laptopy i zabierajcie je szczególnie na wykłady. To myślę, że dużo e, ułatwia, przynajmniej w moim przypadku. Ja na początku notowałam w zwykłych, e, no po prostu zeszytach. Później zaczęłam właściwie na trzecim roku dopiero e, zabierać ten laptop dosłownie na wykłady i szło mi dużo lepiej, po prostu wiecie, mogłam więcej napisać tego, co usłyszałam i nie zabierało mi tak tyle czasu, nie męczyło mnie to po prostu. Jeżeli macie jakiś tablet, to też super się sprawdzi, uważam. Natomiast tutaj, no mówię, tak jak to, to zależy, bo są gdzieś tam ćwiczenia takie, gdzie bardziej sprawdzi się ta kartka, są właśnie wykłady, na które bardziej polecam laptop. No to też zależnie od tego, jak się czujecie po prostu w tych notatkach i jak Wam się lepiej notuje, to jest bardzo kwestia indywidualna. Natomiast to, co też mogę powiedzieć, to ja zauważyłam, to jest bardzo momentami problematyczna kwestia, że na
Filologii jest bardzo dużo jakichś kartek, kserówek. Nie wiem, czy tak jest na wszystkich oczywiście, ale w moim przypadku ja naprawdę mam masę jakichś, wiecie, no wydruków po prostu i <laughs> tego jest ogrom, po prostu ogrom. Także tym bardziej uważam, że jeżeli można gdzieś tam nie tonąć w tych papierach, trochę ograniczyć właśnie, to naprawdę czasami można się po prostu pogubić, to właśnie lepiej jest faktycznie trzymać to na laptopie, chociaż ja jestem osobą, która też lepiej się uczy po prostu z kartki, gdzieś tam może sobie, wiecie, zakreślać, nawet bazgroić i tak dalej. Natomiast no, mówię, to jest, to jest zdecydowanie mniej robi bałaganu, kiedy macie notatki właśnie na jakimś sprzęcie typu tablet lub laptop. I ostatnia kwestia, myślę, że też poniekąd najważniejsza, bo to jest taka no, super nowość, jeżeli przechodzimy właśnie z jakiejś szkoły średniej właśnie na, na studia, czyli sesje. W moim przypadku sesje właściwie zaczynały się od momentu, kiedy musieliśmy pod koniec semestru zaliczać wszystkie ćwiczenia, to znaczy to też było zagmatwane. Ja to kiedyś wspominałam, ale my mamy, mieliśmy coś takiego jak moduły, to znaczy, że macie albo połączone wykład plus ćwiczenia i musicie mieć najpierw z ćwiczeń pozytywną ocenę, żeby w ogóle przystąpić do sesji właśnie, z, właśnie na egzamin z wykładu, lub też były moduły, one się zaczynały chyba w drugim roku, gdzie trzeba było zdać w sesji egzaminy z na przykład czterech różnych ćwiczeń, które były w jednym module i jeżeli nie zdało się jednych ćwiczeń, to nie zdaliście po prostu całego modułu. Jest to momentami krzywdzące, tak uważam, bo jednak wiecie, jak macie cztery ćwiczenia różne, no to czasami się po prostu zdarza, że z czegoś nie jesteście zbyt dobrzy i no automatycznie zeruje wam się po prostu cały moduł i nawet jak macie dobre oceny z tych pozostałych trzech, no to jednego nie zdacie i po prostu no nie zdaliście całości. Więc to jest niezbyt fajne. Na szczęście poprawki później poprawiacie tylko ten przedmiot, który był niezdany, więc to jest, myślę, że plus. Natomiast no tak czy siak i jest to dość problematyczne momentami, ale też co chciałabym powiedzieć od razu tutaj, zanim zapomnę, to ja jestem osobą na przykład, którą bardzo stresują takie egzaminy i momentami faktycznie te sesje były ciężkie, bo to jest też kwestia, którą myślę, że warto poruszyć. Momentami nawet jak czuło się dobrze w jakimś temacie, to faktycznie no, stres potrafi zżerać i ja na przykład najgorzej się po prostu czułam na jakichś egzaminach właśnie ustnych. Także nie martwcie się, jeżeli coś Wam nie pójdzie. Ja również miałam jedną poprawkę i to było na pierwszym roku, na sesji letniej i pamiętam, że wtedy byłam naprawdę zła na siebie i było mi strasznie przykro, ale później to poprawiłam i później każda sesja stresowała mnie równie mocno, jak nie mocniej,
I finalnie wiem, że ten stres, który ja sobie dawałam, no nie był zbyt dobry, bo powinno też się trochę tak podejść do tego z głową i nie cierpieć kosztem po prostu właśnie zdrowia waszego, czy psychicznego, czy, czy fizycznego, bo naprawdę ja się czułam momentami wyzuta z energii kompletnie podczas tych sesji. Także tutaj no, jest to stresujący czas na pewno i jeżeli sobie nie radzicie z tym stresem, to jest ciężko, ale da się przeżyć. Poza właśnie taką normalną, normalnym terminem tej sesji, no to są zerówki, są możliwe zerówki, bo nie każdy prowadzący się na nie zgadza, nie każdy właśnie je przeprowadza. Natomiast niektórzy tak robią, to chodzi po prostu o to, że zdajecie dany egzamin przed właśnie tą właściwą sesją. To jest w sumie bardzo dobra opcja dla osób, które potrafią sobie tak rozplanować czas. Ja osobiście poszłam tylko na jedną zerówkę i była ona na trzecim roku w ogóle z dodatkowego takiego przedmiotu, który pojawił nam się z właśnie nauk społecznych i udało mi się po prostu nauczyć wtedy na tą zerówkę. No i bardzo się cieszę w sumie, że poszłam wtedy, bo to był, to była teraz ta sesja letnia, także myślę, że jakbym nie poszła, to bym żałowała, bo miałabym zbyt duży stres jak na to, że była to ostatnia sesja i obrona przede mną. Także no tak jak mówię, są takie, takie opcje, ale nie zawsze. Nie wiem też, czy na każdym kierunku jest coś takiego. No ale u mnie niektórzy właśnie coś takiego organizowali, zgadzali się po prostu i wtedy macie termin, idziecie po prostu i macie z głowy, albo sobie po prostu wtedy, jeżeli coś nie pójdzie, no to w normalnej sesji to tak jakby powiedziałabym, że macie trochę trzy terminy, chociaż raz chyba była taka sytuacja, gdzie była organizowana zerówka, ale było zaznaczone, że jeżeli zerówki się nie zda, to od razu jest termin poprawkowy. Także to również jest bardzo kwestia zależna od, od prowadzącego przedmiotu. I to już by było wszystko, co ja sobie tutaj po kolei przygotowałam na kartce, o czym chciałam właśnie najważniejszym powiedzieć. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to nie było wszystko takie <laughs> najważniejsze. Natomiast no, tak to mniej więcej wyglądało. Chciałam powiedzieć właśnie trochę o sesji, trochę o notatkach, trochę o tym, dlaczego w ogóle wybrałam ten kierunek, ale jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do pisania w komentarzach i chętnie odpowiem na wszystkie wątpliwości, które nadal macie po tym filmiku. No i jeżeli ktoś się wybiera na te studia, to życzę powodzenia i trzymajcie się na tych studiach. Nie będzie tak źle, a jeżeli po prostu oglądaliście tak z ciekawości, to bardzo dziękuję za oglądanie. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku i że zostaniecie na dłużej.